To pierwsze będą musiały
Dzień dobry, witam na moim kanale. Jestem Wigo, zawsze warto marzyć, pamiętajcie.
Okej.
Dzisiaj Państwu zaprezentuję Lego Disney Lwiątko Simba, Król Lew.
Pani właśnie
Tak wygląda pudełko. Tak z tyłu. Tutaj jest instrukcja.
Idzie.
A teraz przejdźmy do zestawu. Tutaj jest nasz Simba,
Proszę przyjąć od nas te kwiaty powrotu do zdrowia i
który rusza głową.
Rozrzutnik. W parafii kryzys finansowy.
Uszy ma ruchome,
Się poprawia, pani Michałowo. Tak, i nawet nowe perspektywy. Popatrz.
Piękny, piękny. A ołtarz przystrojony?
oczy ma ruchome, nogi, a raczej stopy, ale nogi też,
Pójdą na ołtarz. A teraz niech się nie kręcą, bo ja muszę na nowo po swojemu wszystko poukładać.
ogon. Można też sprawić, żeby siedział. O tak. O tak siedzi. Można też go
Dla ciebie, Jola, żebyś zaniedbana nie.
tak, że biegnie.
To piękne.
Można ogonek mu tak położyć.
To ją zgotować.
Ale czemu, Jola, pięknie by ci w nich było?
O tak.
Pójdę. Do sklepu? Pomaga? Do niczego mi się nie przyda taka sukienka.
No i znowu stoi.
Nie, ja przepraszam, ale na początek może konsekwencja być.
Na początek jest mało. To normalne.
Aha, proszę.
Tutaj jeszcze jest takie coś. Taki rogalik, parówka i wiśnie, i dwie biedronki. Tak wygląda.
A tutaj nie jest mało.
I tutaj mamy jeszcze klocki zapasowe, te zostały, czyli parówkę, ogień, płytkę,
Na narzekanie.
Że zaniedbana.
taki klocek, biedronkę, taki łącznik,
Do narzekania znajdzie.
wiśnie, taki klocek, taki,
Ale kiecki taka, że piękniejszej żadna nie ma. Cała kasa z jednego koncertu na to poszła.
taki,
Rozpłakała się, kieckie rzuciła, kazała oddać do sklepu.
taką płytkę
Nie chciał wejść.
Kot wszędzie wejdzie.
i taką płytkę
Może nie podobała się jej.
i taką
Kiecka. Pierw mówiła, że piękna.
To, co kobieta mówi, a co różne sprawy sobie.
i biedronkę.
Sprzeczne najczęściej.
Jeżeli ten filmik Państwu się podobał, zapraszam do łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, zapraszam też do komentarzy i do zostawienia dzwoneczka.
Tak to jest.